Michałowice koło Krakowa, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina trzecia czterdzieści. Przekaz numer tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć. Duch Święty. Jam jest Duch Święty, trzecia osoba Trójcy Świętej. Tchnę, tak jak chcę i pragnę, tak, jaka zachodzi potrzeba, tak jakie mamy możliwości działania w was i poprzez was do woli, tak, jak mi na to pozwalacie. Pragnę dziś przekazać przez Ciebie, żywy płomieniu, moją świętą wolę. Pragnę, aby otworzyły się na oścież wasze ludzkie serca na moje w was i poprzez was działanie. Otwórzcie się na moje wszelkie działanie, a ja dokonam reszty. Nieustannie dbajcie o czystość waszych serc i dusz tak, aby były czyste, wręcz kryształowe dla całej Trójcy Świętej. Chcę działać w was, ale i poprzez was do woli, chcę was ożywiać, uświęcać, działać w was, ale i poprzez was, przemieniać was, aby jednak tak było, niezbędną jest wasza zgoda, zwłaszcza waszej wolnej woli. Człowiecze, zechciej usłyszeć mój głos, moje wołanie, tak bardzo cię kocham i gotowy jestem dla ciebie na wszystko, na każde poświęcenie, na każde działanie, aby doprowadzić cię do szczęśliwej wieczności z Trójcą Świętą. Nie zraża mnie twoja nicość, twoja grzeszność, twoja marność, wręcz przeciwnie, działa to na mnie jak magnes na opiłki żelaza. Wiem, jak słabi, krusi i nędzni jesteście sami z siebie. Ufaj mi z całego serca, bo wart jestem twojego człowiecze zaufania, kochaj mnie, podaruj mi swoją miłość, bo to ja jestem źródłem i celem wszelkiej miłości. Otwórz się na mnie i moje działanie, nigdy się nie blokuj, bo chcę sobą wypełnić twoją duszę. Wchodząc do waszej duszy sam, zawsze zostawiam miejsce Ojcu Niebieskiemu i Jezusowi Chrystusowi. Czyniąc niezbędny wysiłek zaczynasz mnie słuchać, zamykasz swoją duszę na działanie upadłego anioła, a otwierasz ją na mnie i moje działanie. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości, ja nie zniechęcam się tak łatwo. Bardzo mnie smuci, że tak mało kto mnie kocha, że tak rzadko wzywacie mnie do pomocy przy waszej pracy, do nauki, do działania. Ja zawsze działam, lecz dość często ukrywam się z moim działaniem, przeważnie nie działam ostentacyjnie. Mało kiedy odczuwacie wewnętrznie powiew mojej świętej łaski, mojego w was i poprzez was działania. Niestety, oprócz mnie jest jeszcze demon, który przeszkadza, utrudnia moje działanie. On was zniechęca do jakiegokolwiek wysiłku związanego z wiarą. To zły duch, demon zniechęca was do każdej modlitwy, przeinacza ją i po swojemu modyfikuje, zniechęca was do postów, do umartwiania się, wmawia wam bezcelowość wszelkich waszych wysiłków, wmawia wam, że to zupełnie nic nie da, mówi wam, że się modlicie, modlicie, a nic nie otrzymujecie.
Wmawia wam bezcelowość ofiarowania się za inne osoby, mówi wam, że to daremny trud, niepotrzebny wysiłek. Demon chce, abyście leniuchowali, zupełnie nic nie robili. Ja zachęcam was do wszelkiej pracowitości, mieli dobre, właściwe, przynoszące Bożą chwałę zajęcia. Demon chce, abyście robili wszystko wyłącznie dla własnej przyjemności, ja zachęcam was do uczciwości i ofiarności dla innych, demon do nieuczciwości i pogardy innymi, namawia was do wywyższania się ponad innych. Zły duch zawsze się stara ukryć swoje działanie, swoją obecność, nie ujawnia jej do końca, dokąd się da. Stosuje duże ilości hipnozy i znieczulenia duchowego. Hipnoza odwraca waszą uwagę, kieruje wasze zmysły na rzeczy i sprawy mało ważne, mało istotne, bzdurne, wręcz trywialne. Przy czym używa sporej ilości znieczulenia duchowego, co w jego wykonaniu jest znieczuleniem demonicznym. Znieczulenie duchowe ma za zadanie łagodzić ból duchowy po jakimś poważnym, mającym negatywne skutki zdarzeniu. Takim środkiem dysponują wszyscy aniołowie, w tym ci upadli. Dobrzy aniołowie używają tego do dobrych celów, zwłaszcza wtedy, kiedy odczuwacie wielki ból duchowy, na przykład po stracie bliskiej osoby. Zechciejcie prosić swojego anioła o pomoc, o interwencję, a zaraz zadziała, złagodzi wasz ból duchowego serca, lub inne ważne duchowe zdarzenie przez swoje działanie. Swoim podstępnym działaniem demon zakrywa wasze wyrzuty sumienia. Poddając się działaniu demona, bardzo szybko przestajecie mieć wyrzuty sumienia, nie odczuwacie mocy działania demonów. To demon zachęca was do wszelkiej możliwej wulgarności, do przeklinania, do złorzeczenia i tym podobne działanie złego ducha sprawia, że nie zdajecie sobie sprawy z tego, co mówicie, z wagi wypowiadanych przez siebie słów. To on namawia was do obgadywania, do wszelkiego oczerniania, zwłaszcza tych, którzy nacisnęli wam na odcisk. Demon zmusza was do wszelkiego kłamstwa, sztucznie wywołuje wasz wstyd do wyznawania prawdy. To jego złowrogie działanie wmawia wam, że bycie okłamywanym to dobra rzecz, to dobra sprawa. Większość z was lubi podświadomie być oszukiwana, okłamywana, bardziej cenicie oszustwa niż szczerość i prawdę. Tak jak demon dość często posługujecie się półprawdą, która jest zła w Bożych oczach. Wszystko zaczyna się od pokusy, od złej, nieopanowanej, nieuporządkowanej myśli. Mało kto z was rozróżnia dobrą od złej, demonicznej myśli. Najpierw pojawia się u was pokusa, mało kiedy walczycie solidnie z pojawiającymi się pokusami, dość często ulegacie ich działaniu. Złe duchy, demony zawsze zaczynają działać subtelnie, delikatnie, niezauważenie.
Zniechęcają was do czynienia jakiegokolwiek dobra, odwracają od niego waszą uwagę, w zamian dając wam mnóstwo swoich własnych demonicznych propozycji, czasem pozornie dobrych, mających w sobie jedynie prawdę częściową. Wy wpadacie w jego sieć pułapek, a zamiast realizować moje natchnienia, bagatelizujecie je, trywializujecie, odrzucając je jako mało ważną myśl. Ja chcę, abyście nie bagatelizowali mnie i mojej osoby, to bardzo boli. Najpierw zechciejcie pomodlić się do mnie, proście mnie o pomoc w waszej modlitwie i w działaniu, a także w realizowaniu wszelkiej woli Bożej. Chcąc dobrze się modlić, dobrze wykorzystywać swój cenny czas, proście mnie o pomoc, o dobrą organizację swojego czasu, waszych zajęć. Zawsze proście mnie przez Maryję, moją świętą oblubienicę, a także przez swojego anioła stróża. Nie zniechęcajcie się zbyt łatwo, bo szatan wam tak łatwo nie odpuści. Demon zawsze utrudnia wam dokonywanie dobrego, właściwego wyboru. Zawsze proście Trójcę Świętą i Maryję oraz swojego anioła stróża o pomoc w oczyszczeniu się, o pomoc w odcięciu się od wszelkiej obecności złego ducha. Proście mnie przez Maryję o pomoc w waszej modlitwie, pracy, działaniu, czy cokolwiek ważnego dla was czynicie. Cokolwiek robicie, zawsze wzywajcie Trójcę Świętą, Maryję, a także swojego anioła stróża na pomoc, zwłaszcza do walki ze złym duchem, a pomoc tę zawsze otrzymacie, choć nie zawsze od razu. Na początek zechciejcie oczyścić swój umysł ze wszelkiej demonicznej naleciałości. Zaprzestańcie gonitwy myśli, spróbujcie się wyciszyć, zwłaszcza swoje myśli. Bez tego każde działanie staje się niemożliwym, bezcelowym. Jak to uczynić? Na początek odrzucajcie każdą pojawiającą się w waszej głowie myśl, niech w głowie powstanie pustka. Tym sposobem hamujecie wszelkie działanie czarta, odcinacie się od jego podstawowego działania. Starajcie się skupić, otworzyć na mnie i moje działanie swoje serce. Ja zawsze działam delikatnie, subtelnie, choć potrafię też bardzo mocno i intensywnie. Demon działa dość brutalnie, nachalnie, choć też potrafi być subtelny. Zahamujcie wszelką złość, odrzućcie ją, wyciszcie się, nie pozwólcie diabłu działać. Zechciejcie się modlić tak, jak ja pozwalam wam się modlić, działać, nigdy nie hamujcie mojego, świętego działania. Jak najczęściej odwiedzajcie Najświętszy Sakrament, wstępujcie do kościoła, choćby na chwilę. Jeżeli macie czas, nie żałujcie go dla Boga obecnego rzeczywiście w Najświętszym Sakramencie, w nim obecna jest cała Trójca Święta, żywa i prawdziwa, realnie w nim będąca, przebywająca. Przychodząc do kościoła przed Najświętszy Sakrament, nie zaczynajcie swojej modlitwy od litanii próśb i błagań. Na początek zechciejcie się wyciszyć, zechciejcie trwać w ciszy swojego serca, a nade wszystko w ciszy myśli.
Nie przyjdzie to wam od razu łatwo, bo demon będzie wam przeszkadzał, pospieszał, niecierpliwił, poganiał, będzie dawał tysiące pozornie ważnych myśli. Gdy uda się wam trwać w takim wyciszeniu od kilku do kilkunastu minut, mówcie Trójcy Świętej, jak bardzo ją kochacie. Poproście o pomoc w waszej modlitwie Maryję i waszego anioła stróża. Na początku waszej modlitwy odetnijcie się od szatana, od jego jakiejkolwiek obecności, zwłaszcza od jego wzroku, słuchu, czucia i wszelkiego jego działania. Proście Trójcę Świętą nawet swoimi słowami, to wystarczy. Trójca Święta da wam potrzebną łaskę, że nikt, ani nic nie będzie wam przeszkadzać, rozpraszać. Zechciejcie Trójcę Świętą uwielbiać, wychwalać, wywyższać, a nade wszystko dziękować za dotychczasową pomoc, obronę i udzielone Boże łaski. Nie mówcie do Boga ustami, aby demony was nie słyszały, nade wszystko mówcie do Boga waszą myślą. Trójca Święta dokładnie, doskonale słyszy każdą waszą myśl, nawet tą cichą i niepozorną. Mówcie do nas o waszych troskach, kłopotach, a zwłaszcza o waszych radościach. Cała Trójca Święta jest bardzo dobrym słuchaczem. Jeżeli jeszcze nie oddaliście się w niewolę Trójcy Świętej przez Niepokalaną lub w niewolę Niepokalanej, to uczyńcie ten krok jak najszybciej. Oddając się cali, wszystko oddajecie do Bożej dyspozycji, do Bożego działania, swoje myśli, swoją mowę, wszelkie dobre uczynki, umartwienia, jednym słowem wszystko. Oddając się w niewolę w pełni otwieracie swoją własną duszę na moje w niej działanie. Dopiero na samym końcu proście Trójcę Świętą o to, na czym wam tak bardzo zależy. Także tu zaufajcie Bogu we wszystkim, nie wyrażajcie zbyt wiele próśb, lecz we wszystkim zaufajcie Bożej opatrzności, tak bezgranicznie. Modląc się, prosząc o pomoc, otrzymujecie ją, choć nie zawsze od razu. Gdy macie problem w pracy, nauce, w jakimkolwiek działaniu, proście mnie o światło, o pomoc w rozwiązaniu problemu, a z pewnością tej pomocy wam udzielę, choć nie zawsze natychmiast. Jeżeli podejmujecie walkę ze złymi duchami, a podjąć powinniście, jednak lojalnie ostrzegam was, to walka do końca waszego życia. Szatan przeczeka wasz słomiany zapał, aby uderzyć w was w dogodnej chwili, zwłaszcza zawsze, gdy przestajecie czuwać. Brak modlitwy i umartwienia się sprzyja działaniu szatana, jego złowrogiej obecności. Nigdy o nic nie proście demona, bo on jest gotów spełnić wiele waszych zachcianek, spełnić to, o co go prosicie, lecz to odbywa się za cenę waszej potępionej wieczności. Człowiecze, Trójca Święta nie da ci tego, co może ci zaszkodzić, negatywnie wpłynąć na twoje własne zbawienie. Gdy o cokolwiek Boga prosisz, zawsze czyń to roztropnie.
Każda prośba człowieka o nawrócenie, opamiętanie jest wysłuchana. Jednak czas i miejsce nawrócenia zawsze zostawcie w Bożych rękach. Prosząc o rzeczy i sprawy materialne i duchowe, zawsze dodajcie, wysłuchaj i wypełnij to, o Panie Boże, o ile się to nie sprzeciwia świętej woli Bożej. Zawsze gdy cokolwiek otrzymacie od Boga, jakikolwiek dar Boży i łaskę, nigdy nie zapominajcie za ten dar podziękować. Prosząc Boga o coś dla siebie bardzo ważnego, zawsze ofiarujcie Trójcy Świętej coś, co dużo was kosztuje, a nie chodzi mi tu o pieniądze. Im hojniej Boga obdarujecie, tym hojniej będziecie przez Boga obdarowani, otrzymacie z pewnością to wszystko, co jest wam naprawdę potrzebne. Chcąc otrzymać więcej, bogaciej, zawsze proście o pomoc i wstawiennictwo Maryi, mojej świętej oblubienicy. Za jej pomocą zawsze otrzymacie dar miarą utrzęsioną, napływającą i dostatnią, taką w nadobfitości. Zawsze, gdy macie z czymś lub z kimś trudności, z wykonaniem czegoś, jakiejś pracy, czynności, proście o pomoc swojego anioła stróża i inne anioły nieba, oni wam zawsze chętnie pomogą, także wszelkie czynności dość szybko i sprawnie wykonacie, bez demonicznych przeszkód. Jednak nauczcie się wdzięczności Bogu, wdzięczności tym, których o pomoc prosiliście, także aniołom. Zechciejcie się do nich modlić, do nich mówić. W miarę często mówcie modlitwy do aniołów, litanie, szturmówki, one nie zostawią was w potrzebie. Wasza wszelka wdzięczność powoduje zwielokrotnienie otrzymywanych łask Bożych. Nauczcie się także dziękować i przepraszać za swoje zło nie tylko Trójcę Świętą i osoby z nieba. Chcę, abyście się nauczyli wdzięczności ludziom, wszystkim tym, którzy okazują wam swoje serce. Jesteście na granicy bardzo ważnych, istotnych wydarzeń. Czas wam dany ponownie przyspieszył. Z trzech osób Bożych to na mnie i moje święte działanie zwracacie najmniejszą uwagę, a to ja wykonuję największą pracę. Obiecuję każdemu, kto powierzy mi swój los, swoją dolę, zwłaszcza oddając się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, że nie opuszczę go, będę miał nad nim starania, ofiaruję jemu krocie moich świętych darów i łask. Przypominam wam, że prosząc o coś jedną osobę Bożą, prosicie wszystkie Boże osoby. Którakolwiek Boża osoba wam coś daje, zawsze jest to wspólna decyzja całej Trójcy Świętej. Tak bardzo pragnę, abyście nie zapominali o świętych duszach w czyśćcu cierpiących. Kto może i zdoła, niech o tych duszach pamięta, niech się za nie modli, niech składa Bogu za nie swoje ofiary. Pamiętajcie o tym, że wielu z was będzie kiedyś taką potrzebującą żyjących na ziemi pomocy duszą.
Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Pragnę, abyście skupiły swoją uwagę na tym, co mówi do was niebo. Nie jest możliwe, aby każdy czytał i śledził wszelkie orędzia świata. Zechciejcie mi zaufać, zawierzyć, ja zawsze chętnie wami pokieruję, oświecę was, dam wam znać w natchnieniach, co macie czynić, a nade wszystko, które słowa są dla was przeznaczone. Tych słów Bożych, których nie macie czytać, staną się dla was dość obojętne, sprawię, że nie wykażecie nimi zainteresowania. Tak samo jest z modlitwami, postami i innymi umartwieniami. Nie wszystko jest dla wszystkich. Nie gorszcie się tym, że wy się modlicie tak piękną dla was modlitwą, a inny nie chce. Są kwestie wspólne, wspólne modlitwy, wspólne elementy, ale zechciejcie zauważyć, że to ja wybieram każdej osobie jej indywidualną i niepowtarzalną drogę życia i świętości. Każdej osobie wyznaczyłem, jaki ma nieść krzyż. Zauważcie, że to, co dla jednego jest bardzo lekkie, dla drugiego jest krzyżem nie do uniesienia. Informuję was, że macie różną pojemność duszy, a ja jedynie wiem, jak waszą duszę kształtować, prowadzić, uświęcać. To dobrze, żywy płomieniu, że ufasz Trójcy Świętej, czas jest krótki i nie każdy plan zdołacie zrealizować. Niech każdy pozna, co jest jego planem życiowym i niech go spokojnie realizuje. Nie przeznaczyłem wam tego, co wam się wydaje, że jest waszym życiowym planem, ale tym planem na teraz jest realizacja obowiązków stanu, w zwykłej, szarej codzienności. Nie czekajcie na luksusy, na heroiczne zadania, na co dzień realizujcie to, co wam przygotowałem, resztę pozostawcie mnie. Zapewne każdy z was już zorientował się, przy czym go postawiłem i jakie zadania wyznaczyłem. Większość z was buntuje się przeciwko swojej codzienności, a ja chcę, abyście ją pokochali, a przynajmniej zaakceptowali na spokojnie. Nie znacie realiów innych osób i tego, jak na nie patrzy Boża sprawiedliwość. Proszę was, abyście nigdy nikogo nie oceniali, bo nie macie wszelkich danych do właściwej, prawidłowej oceny. Większość waszych ocen jest mocno krzywdząca. Nigdy nie usiłujcie być kimś, kim nie jesteście. W pełni otwórzcie się na moje święte światło, najszerzej jak możecie, jak potraficie, resztę pozostawcie mojemu świętemu działaniu. Niczym się nie gorszcie, bo nie wiecie, co ktoś przeżywa i w jakim jest stanie ducha.
Każdemu człowiekowi okazujcie serce, miłość, bo nie znacie przyczyny czyjegoś upadku lub potknięcia. Obecny czas przez działanie demonów zdegradował waszą czułość, waszą życzliwość. Ci, którzy dostali do ręki władzę, nie wykonują jej uczciwie dla dobra ludzi, lecz ulegają działaniu demona, realizują ich demoniczne chcenie, ich pokusy. Każdego, kto nadużywa władzy, niszczy innych, niszczy całe społeczeństwo, nad tym człowiekiem zbierają się chmury świętej Bożej Sprawiedliwości. Jeżeli taka osoba się nie nawróci, nie odwróci się od swojego złego postępowania, to w niedługim czasie wykona na nim wyrok anioł Bożej Sprawiedliwości, a po jego sądzie szczegółowym trafi do jeziora ognia i siarki, na wieczną pokutę, do piekła i to na wieczność. Trójca Święta chce uratować kogo tylko może i zdoła, dlatego prosimy was o waszą współpracę, o wasze modlitwy, posty, zadośćuczynienia, ekspiacje, a to wszystko oddawajcie do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca. Szatan wzmógł swoje działanie, przyspieszył je, bo czuje swój bliski koniec, koniec swojego demonicznego działania. Nie zna on szczegółów, lecz zna prawdziwe, oryginalne Pismo Święte, takie niekłamane, zna to, co ma się dziać, kiedy będzie koniec. On doskonale odczytuje znaki czasu, o wiele lepiej niż wy. Wam ludziom zaciemnia obraz i odbiór na tyle, że wy zamiast kroczyć drogą, którą wam wyznaczyłem, idziecie za podszeptem złego ducha, za własnym widzimisię, za własnym chceniem. Upadły anioł odwodzi was od Bożej drogi, od tego, co wam wyznaczyłem, a kieruje na drogę podobną do tej, która wam bardziej pasuje, o wiele bardziej odpowiada, ale tu jednak zamiast łask Bożych, zbieracie baty za swój egoizm oraz realizowanie swojej woli, zazwyczaj połączonej z wolą demona subtelnie wam podsuniętą. Zechciejcie pamiętać, że jesteście w środku wielkiej, a niewidzialnej bitwy, bitwy o was, o wasze dusze, o wasze zbawienie. Czy zostawicie upadłemu aniołowi swobodną rękę do działania? Czy ze spokojem będziecie obserwować, jak demon was wciąga w odmęty wiecznego potępienia? Trójca Święta mówi, mówi także Maryja, moja święta oblubienica, to co macie czynić, lecz słucha nas bardzo niewielu. Walczymy o was, o wasze zbawienie do końca, do ostatniej chwili, lecz zbyt wielu z was wybiera pozór działania, wybiera demona. Ja tak bardzo was wszystkie kocham, a wy odwracacie się od mojej świętej miłości w stronę piekielnego oszusta, wybierając jego ułudę. Co jeszcze mógłbym uczynić, abyście odwrócili się od ojca kłamstwa i zaczęli kroczyć moimi drogami?
Zechciejcie zatem nabrać ducha, bo wielkimi krokami zbliża się wasze odkupienie i zbawienie. Nie traćcie ducha, ani nadziei, bo ja zawsze wam chętnie pomogę, tylko wzywajcie mnie na pomoc, najlepiej przez Maryję. Kocham was niezmiernie, o moje dziateczki, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno, o moje słodkie dzieciny. Czy pozwolicie mi w was i przez was działać? Czy pozwolicie przemieniać siebie i innych? Pozwólcie mi was napełnić Bożą miłością, czy pozwolicie mi na to? Ufajcie, nie dajcie się złowić w sidła Ojcu wszelkiego kłamstwa. Co mam jeszcze uczynić, aby się wam zachciało chcieć podążać drogami zbawienia? Jednak ja mimo wszystko, pomimo waszej grzeszności i krnąbrności, wszystkie was bardzo mocno kocham, choć na to nie zasługujecie. Duch Święty. Ogłoszenie. Modlitewniki Żywego Płomienia, wydanie dwutomowe o objętości ponad siedemset stron, w cenie czterdzieści sześć złotych za jeden komplet, poświęcone w rycie łacińskim przez egzorcystę można zamawiać pod telefonem pięćset siedem zero jeden pięć siedemset trzydzieści siedem u pani Haliny Szustak, która udziela informacji w dni robocze i wysyła od jednego do dwóch kompletów. Zamówienia na większe ilości proszę składać bezpośrednio w drukarni do pani Magdaleny, telefon sześćset sześćdziesiąt cztery zero trzy osiem sto.